Cześć, ja jestem Ziomcafe, a to jest kolejny odcinek Obliviona. On się nie, nie nagrał za bardzo z dźwiękiem, dlatego po prostu nagrałem ten dźwięk później. Dlatego możecie odczuć jakiś tam spadek, stoję w ogniu. <laughs> To jeszcze, to jeszcze z czego pamiętam z tego odcinka, to, to po prostu opisuję. E, Grzybki, tak, grzybki są dobre. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dalszą przygodą. Mm, dalszą naszą przygodą, no tyle mogę powiedzieć. E, nasza przygoda, czyli mm, poszukiwanie amuletu królów, który jest artefaktem bardzo, bardzo cennym w Oblivionie, który daje nadzwyczajną moc. Więc po prostu go poszukamy. Mm. Należałoby teraz zrobić to. Ścieżka brzasku. Tarmena mówi, Tarmena mówi, że Mankan Samoroński ukrył w swych pismach wiadomość, żeby tylko oświeceni mogli dołączyć do niego i do mitycznego brzasku. Muszę uważnie przestudiować te księgi. Właśnie, dlatego weźmiemy sobie księgi. Hmm, gdzie ona jest? Dobra, jest. Od czwórki zaczniemy. O, mistycyzm mi wzrósł, bardzo dobrze. Ej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Klikam, że... <laughs> Tak właśnie mówię, ponieważ dziwnie się nagrywa po filmie, jak się nie pamięta wszystkich scen, to tak więc to, tak więc to wynika. Dobra. Mm. Na mapie nic nie pokazuje, dlatego że mamy to odnaleźć sami. Co kilka dni możemy przychodzić do tej Tarmeny całej i po prostu rozmawiać z nią i, i ona będzie nam mówiła, co mamy, co mamy szukać, a czego nie mamy szukać. Ale że ja tą grę przechodziłem już kilkakrotnie, tylko znamy po prostu trochę już. Teraz nie wiem, jeśli chcecie, to mogę wam opowiedzieć, że następny mój let's play to będzie Fallout New Vegas. Prawdopodobnie. Jeszcze zobaczę, jak będzie mi pozwalał na to mój komputer. No dobra. Przestójmy czas trochę. No dobra, dwanaście godzin powinno starczyć. PayPal dalej mi robi problemy z Minecraftem. Nie chce mi cały czas przelać pieniędzy, ponieważ uznaję tą transakcję jako podejrzaną. I nie chcę po prostu przelać to, przelać pieniędzy. Dlatego nie piszcie proszę mi komentarzy takich, że yy, jesteś nielegalny, jeśli chodzi o Minecrafta. Ponieważ ja naprawdę chcę być, chcę być fair, fair play, jeśli chodzi o Minecrafta, ponieważ daje mi to dużo możliwości. I, i ogólnie nie lubię piracić, tak wam powiem.
I'm Bernardo. I handle
Dobra, ale wracając do Obliviona, naprawimy sobie może zbroję albo coś w tym stylu.
armor, weapons, I have it all. How may I help?
Posprzedajemy trochę, więc będzie akurat. Ech, nie mam co gadać, więc, więc po prostu zostawię to wam jak na razie.
Posprzedajemy sobie trochę tego. Katana Baurusa nie jest aż tyle warta, ile powinna stać. Ale pewnie zwrócimy ją e, tam właśnie ostrzy, ostrzy, w tej siedzibie ostrzy. Pewnie tam będziemy ją zwracać, więc... Kurczę, w karciołku mi wyschło. Musiałem się czegoś napić, ale nie chcę was zostawiać teraz z tym filmem sam na sam. Muszę w końcu wykorzystać te bedrolle całe i, i te portable, wszystko z tego arsenału. Dobra, kasety za dużo nie mam, powiem wam. Huhu.
A pleasure to serve.
dwadzieścia, dwieście czterdzieści tysięcy, czy dwadzieścia cztery tysiące, chyba dwadzieścia cztery. Kosztował ten Algirdis, czy jak, czy coś. Dobra. Mm.
Can't go into battle with broken equipment.
A, napraw sprzęt. Napraw sprzęt, ziomek. Tak, posłuchaj się mnie. Dobrze, słuchasz się mnie. <laughs> Słucham się sam siebie. To jest coś. Stalowego kirysu niestety nie mogłem naprawić, bo był za drogi. Yy. No dobra, to by było na tyle. Znaczy, nie, nie odcinka, odcinek jeszcze będzie trwał oczywiście. Tylko że chodzi mi o to, że na, na razie chodzi o to, że nie mogę nic, nic więcej sprzedać, o to mi chodzi. Znaczy więcej ulepszyć, a nie sprzedać. O, tu jest coś dobrego, tu można, tu można coś opchnąć ciekawego. Naprawdę, mówię wam i przepraszam was za to, że nie umiem mówić tak, po prostu patrząc do filmu, nie umiem tego ocenić.
You've come to Divine Elegance because you need new clothing. I have a fantastic selection.
Mhm, fajnie. Eee, tu jest napisane po angielsku. W sumie nawet nie wiem, czemu to jest napisane po angielsku. Połowa jest po angielsku, połowa jest po polsku.
That's a great deal.
Ten, ten błąd jakby pojawił mi się z dnia na dzień, tak wam powiem, powiem. Miałem, nic nie robiłem z Oblivionem, uczyłem go następnym razem i, i było całkowicie inaczej, więc, więc nie wiem, o co, o co chodzi tutaj. Mm. No i zabrakło nam oczywiście jednej monety do, do ulepszenia kirysu.
Come back and goodbye.
I handel nam wzrósł, żeby się przespać, to możemy go tam ulepszyć. Ech, przymierzymy dublet. No, fajnie wygląda. Doublet, doublet, blue bor, bor, brocade doublet. Czyli niebieski brokatowy strój? Nie wiem, co znaczy doublet. Du, du, nie wiem. O, pokazamy klatę. Tak.
What can I do for you? Need new clothing?
Dobra, w sumie.
I have a fantastic selection.
Sprzedam ci to i... Wiecie co? Nie pomyślałem o tym, że mogłem teraz naprawić znowu swój kirys.
Come back.
Bo już mam trzydzieści trzy, zostałaby mi jedna sztuka złota, ale no dopiero teraz o tym pomyślałem, więc czasu się nie przywinie, także powiem.
Be seeing you.
A że save zapisałem, nadpisałem, że tak powiem, to trochę dziwnie to wygląda. Rzeczy by mnie chętnie podniósł, podniósłby to mi tkaninę, ale wtedy oskarżyłoby mnie o kradzież, więc, więc to nie byłoby fajne. Mm. A w dodatku to, że nie mamy kasy. A, poskaczemy sobie teraz, haha, ale było śmiesznie. Yy.
Przejdziemy się teraz może do cesarskiego miastu, miasta pałacu i wykonamy tę następującą rzecz. Mianowicie, poczekam, aż się załaduje. Drugie mianowicie. Yy. Zbieramy grzybki, tak, zbieramy grzybki. Nie, ale to jest mianowicie trzy, powinno być teraz to. Dobra, no to teraz załóżmy, że to było mianowicie trzy, a to jest mianowicie dwa. Znaczy nie, to jest dalej mianowicie trzy. Mianowicie dwa zaraz będzie. Tylko jeszcze zbieram te grzybki do końca. Grzybki, halucynki, haha. Tam, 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 tam. Dobra, jesteśmy na miejscu. Widzicie to? Tą mapę całą? Ta mapa jest po to, żeby pokazać nam drogę do siedziby... Yy, no tej siedziby tych, tych złych typów, nie pamiętam jak oni się tam nazywali. <laughs> No i teraz poczekamy sobie do południa. A oczywiście chyba źle przestawiłem zegarek. No oczywiście jak to ja. I po prostu źle go przestawiłem i nie działa tak jak powinno działać. Powinno być tutaj dwunasta rano, a jest jak widzicie szesnasta, siedemnasta, osiemnasta i tak w kółko. Dlatego to jest dziwne. <laughs> Tak, troszeczkę dziwne. Eee, kurczę, nie pokazuje mi ile czasu zostało do końca filmu. No ja to widzę, bo nagrywam program Audacity, swój głos. I chcę to jakoś zmontować, żeby to jakoś było w miarę dobrze. Ponieważ teraz nauczyłem się przyspieszać filmy. Nauczyłem się renderować. O, widzicie? Świeci się. I tada! I pokazuje nam, gdzie jest kryjówka. My jesteśmy w tym punkcie, w tym, gdzie pokazuje moja ręka. A to słoneczne nie wiem, o co z nim chodzi, więc, więc po prostu nie wiem. No. To jest, wracając jeszcze do przyspieszania filmów. Nauczyłem się już. I w sumie jest to fajne. <laughs> Jak widzicie mój odcinek poradnika Minecrafta o estetycznej wieży, tam przyspieszyłem czas, więc, więc tam chyba dobrze mi to wyszło. Nie wiem. Dajcie jakieś komentarze czy coś. Co sobie przeczytaliście, co tam przeczytaliście. Ja tego nie czytałem. Teraz wcześniej czytałem to na głos. Wszystko mówiłem na głos, ale gadałem sam do siebie, nic się nie nagrało. On nas będzie uczył otwierania zamków, ale oczywiście kasy nie mamy.
Samuel Bantian.
Więc guzik nas nauczy.
You've got a lot to learn.
Tak, wiem, jesteś brzydki. No. Nie mamy kasy. Poza tym piąty level, pięć na pięć mamy, więc, więc to jest tyle.
Goodbye.
No i to by było chyba na tyle tego odcinka. Tak więc komentujcie, zbierajcie grzybki i na razie.